Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Z Ewangelii Mateusza, rozdział 1, wers 16. 25 lat temu w Itapirandze głos na pustyni zawołał: drogę Panu przygotujcie. Głos się rozlega. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Wtedy się chwała Pańska objawi, a zobaczą ją wszyscy ludzie jednocześnie, bo usta Pańskie to powiedziały. Izajasz 40, 3-5. Pośród deszczowych lasów Amazonii zabłysnęło światło niosące nadzieję i pokój zranionym i niespokojnym sercom. Bóg nie zapomniał o nas i po raz kolejny pokazał nam znak swojej wielkiej miłości do ludzi. W czasie objawień Świętej Rodziny w Amazonii zostało nam ujawnione trzecie serce, serce świętego Józefa, syna Dawida, sprawiedliwego u Boga. Wraz z ujawnieniem się trzeciego serca zrozumieliśmy, że musimy przyjąć całą Bożą miłość, która płonie pragnieniem naszego zbawienia, abyśmy mogli być z Panem, spełniając Jego boską wolę w świecie. Słuchasz właśnie fragmentu książki Dzieło Trzech Przenajświętszych Serc, objawienia świętego Józefa w Itapirandze. Autor Edson Glauber. Zamów ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie. Aby dać wyobrażenie wielkości świętego Józefa, wystarczy wziąć pod uwagę fakt, że jako mąż Maryi i głowa świętej rodziny, mający szczególne przywileje u Matki Bożej i jej boskiego Syna, był im zobowiązany do posłuszeństwa we wszystkim. Jak bardzo musimy szanować tego, którego Bóg tak obficie obdarował. Jak bardzo musimy ufać skuteczności Jego ochrony. A ty, czy naprawdę jesteś Mu oddany? Czy zwracasz się do Niego ze swoimi potrzebami? Święty Alfons Maria Liguori. Niektórzy papieże ogłaszali świętego Józefa największym świętym Kościoła katolickiego po Marii Dziewicy. Pius IX obwołał świętego Józefa patronem Kościoła powszechnego, Leon XIII podawał go jako wzór męża i ojca, a po I wojnie światowej Benedykt XV wskazywał na nabożeństwo do świętego Józefa jako duchowe rozwiązanie problemów okresu powojennego.
Święty Józef, przedstawiony na obrazie, trzyma w dłoni lilię. To symbol czystości jego serca, jego niewinności. Przypomina nam również o zwycięstwie życia nad śmiercią. W świętym Józefie mamy przykład człowieka uczciwego, o czystym sercu, który zaufał wyłącznie Bogu. Jego jedynym zobowiązaniem było pełnienie woli Bożej, urzeczywistnianie planów, które Bóg mu powierzył. Żył tak, jak pragnęła tego Boża opatrzność. Niech ta książka poświęcona świętemu Józefowi pomoże nam lepiej zrozumieć miłość Jego przeczystego serca i sprawi, że zasłużymy sobie na Jego łaski i błogosławieństwa, abyśmy zawsze byli pod ojcowską opieką Jego świętego płaszcza, by czuwał nad nami z miłością podobną do tej, którą otoczył Jezusa i Jego niepokalaną Matkę Maryję. Edson Glauber de Souza Coutinho. 24 maja 1996 roku. Jestem z mamą w naszym domu w Itapirandze. Jest deszczowy dzień. Rozmawiamy. Mama słyszy nagle głos dziewicy. Jesteśmy oboje zaskoczeni. Ja nic nie widzę ani nie słyszę. Dziewica przekazuje mamie następujące przesłanie. Jestem Matka Boża Wspomożycielka. Przyszłam z nieba, aby was błogosławić. Dzisiaj pragnę, aby wszyscy byli w kościele, ponieważ wszyscy obecni otrzymują moje błogosławieństwo. Wszyscy, którzy rozpowszechniają moje przesłania, to moje ukochane dzieci. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Przyjmijcie ponownie moje błogosławieństwo w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. 24 grudnia 1996 roku, Manaus, Amazonas, Brazylia. Była północ 24 grudnia. Matka Boża przekazała nam następujące przesłanie. Pokój wam wszystkim. Umiłowane dzieci, zawsze proście o ochronę dla siebie i dla waszych rodzin mojego umiłowanego i najczystszego oblubieńca Józefa. Józef jest jednym z największych świętych u Boga. Wielu wciąż nie wie, jak okazywać mu cześć, na jaką zasługuje. Nie rozumieją, że był on bardzo ważnym narzędziem w dziele zbawienia mojego Syna Jezusa. Gdyby nie święty Józef, co by się stało ze mną i moim Synem Jezusem podczas prześladowań, których doznaliśmy za Heroda?
Pomyślcie, dzieci, jak bardzo mój najczystszy oblubieniec musiał cierpieć, by wspierać Zbawiciela świata, by zapewnić mu godne życie u boku jego niebieskiej Matki. Niech wszyscy ojcowie i matki powierzają swoje dzieci i swoje rodziny opiece świętego Józefa. Wszystkim wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia wkrótce. 25 grudnia 1996 roku, Manaus, Amazonas, Brazylia. Była godzina 21, kiedy skończyłem odmawiać różaniec. Zaskoczył mnie silny blask rozświetlający mój pokój. Ujrzałem Matkę Bożą i świętego Józefa z Dzieciątkiem Jezus. Wszyscy troje ubrani byli w złote szaty. Dzieciątko Jezus i Matka Boża ukazali mi swoje przenajświętsze serca i wskazywali na serce świętego Józefa otoczone 12 białymi liliami. Po raz pierwszy ujrzałem przeczyste serce świętego Józefa. Ujrzałem w nim wyryty krzyż Chrystusa i literę M jak Maryja. Litera nosiła znamiona rany. Dzięki wewnętrznemu światłu zrozumiałem, że 12 lilii reprezentowało czystość i świętość świętego Józefa, który miał zawsze nieskalane serce, ciało i umysł. Całe jego istnienie było czyste. Lilie stanowiły również symbol 12 plemion Izraela, w których święty Józef rządził jako patriarcha. Krzyż i litera M, wyryte w sercu świętego Józefa, oznaczają, że kochał on i naśladował Jezusa i Maryję całym sercem, dzielił cierpienia swojego syna i jego matki, uczestnicząc tym samym w tajemnicy odkupienia. Promienie światła pochodziły od Dzieciątka Jezus i od Maryi Dziewicy, skierowane były w stronę serca świętego Józefa. Promienie symbolizowały trójjedyną miłość trzech najświętszych serc: Jezusa, Maryi i Józefa, taką samą jak trójjedyna miłość Trójcy Przenajświętszej. Promienie wychodzące z serc Jezusa i Maryi odbijały się w sercu świętego Józefa. Ukazują nam one, że święty Józef naśladował Jezusa i Maryję we wszystkim, otrzymując wszelkie łaski i cnoty z głębi ich najświętszych serc. Jezus i Maryja dzielili się z Józefem wszystkim, niczego mu nie odmawiając i dziękując mu za łaski i służbę. W zamian za tak wielką pomoc od świętego Józefa Jezus i Maryja proszą nas, byśmy oprócz oddawania się ich sercom wychwalali i oddawali również cześć sercu tego, którego bardzo kochali tu na ziemi, a teraz kochają w niebie po wieczne czasy. Promienie, które wychodziły z serca świętego Józefa, to wszystkie łaski i cnoty, a także cała miłość czysta i święta, którą Józef otrzymał z serc Jezusa i Maryi, a teraz wylewa na wszystkich wzywających Jego pomocy.
To trójjedne nabożeństwo do Najświętszych Serc Jezusa, Maryi i Józefa, zjednoczonych w jednej miłości, wychwala Trójcę Przenajświętszą, która wylała ogrom łask, błogosławieństwa i wszelkich cnót na świętą rodzinę z Nazaretu. Nasz Pan Jezus Chrystus i Najświętsza Dziewica proszą nas, aby to nabożeństwo zostało wprowadzone w życie, a Duch Święty mógł jak najszybciej zrealizować drugą pięćdziesiątnicę, wylewając swoje łaski i najczystsze światło, ogień swojej miłości na skalaną grzechem ludzkość, by ją ożywić i uświęcić na wzór świętej rodziny. Przeczyste serce świętego Józefa otacza swą opieką i broni wszystkich oddanych sercom Jezusa i Maryi w ten sam sposób, w jaki chronił Jezusa i Maryję przed wrogami za ich ziemskiego życia. Bóg prosi świętego Józefa, aby w czasach, w których toczy się wielka bitwa między dobrem a złem, uchronił od zła tych, którzy zawierzają się opiece sercom Jezusa i Maryi, by odpierał wszelkie zasadzki i ataki szatana, by bronił ich tak samo, jak broni świętego Kościoła. 29 grudnia 1996 roku, Manaus, Amazonas, Brazylia. Święto Świętej Rodziny. Dzisiaj w Święto Świętej Rodziny Matka Boża nauczyła mnie zawierzenia trzem zjednoczonym sercom. Matka Boża, nauczcie wszystkich tego zawierzenia. Oddaj się trzem sercom zjednoczonym w jedną miłość. Uczyń znak krzyża, złóż całą swoją istotę przed naszymi najświętszymi sercami, które tak bardzo was kochają, wypowiadając te słowa. Najświętsze serce Jezusa, niepokalane serce Maryi, przeczyste serce świętego Józefa, wam się dziś powierzam i oddaję moje myśli, moje słowa, moje ciało, moje serce i duszę moją, aby dokonała się we mnie wasza święta wola. Amen. Znak krzyża na czole, ustach, sercu. Wszystkim wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Akt poświęcenia należy odmawiać trzykrotnie w ciągu dnia, rano, w południe i wieczorem. Ważne jest, aby uczynić znak krzyża w tym samym czasie, w którym wypowiadamy dane słowa. Amen. 7 stycznia 1997 roku, Manaus, Amazonas, Brazylia. Matka Boża, pokój z wami. Napisz.
Moja święta rodzino, prowadź mnie prostą ścieżką, okryj mnie swoim świętym płaszczem i chroń mnie przed wszelkim złem tej ziemi, teraz i na wieki wieków. Amen. Módl się, Ojcze nasz, jeden raz. Zdrowaś Maryjo, jeden raz. Chwała Ojcu, jeden raz. Na koniec módl się słowami. Święta Rodzino i mój Aniele Stróżu, módlcie się za mną. Amen. Święty Józef przekazał tego dnia następujące orędzie. Od dziś zacznij dzień koronką do Najświętszej Rodziny, aby zbawić duszę. Następnie zmów różaniec i inne modlitwy dnia codziennego, a potem odmów z wielką miłością i wiarą w sercu koronkę przebłagalną. Pod koniec dnia, po odmówieniu różańca lub codziennej modlitwy, módl się tymi słowami z wdzięcznością. Dziękuję Ci, mój Panie, mój pasterzu, mój Ojcze Niebieski i moja Królowo Nieba i Ziemi. Amen. Jezus przekazał tego dnia następujące orędzie. Czy wszyscy kochacie mnie szczerze? Jeśli tak, zróbcie wszystko, o co prosimy ja i moja matka. Pewnego dnia spotkamy się twarzą w twarz, oko w oko, jeden na jednego. Nie zapominaj o tym. Dzisiejsze przesłanie jest skierowane do wszystkich ludzi na świecie. Dziękuję wam, moje dzieci. Wszystkich was błogosławimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen, amen. 3 marca 1997 roku. Matka Boża. Ukochane dzieci, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani, chcę wam powiedzieć o wadze i wartości błogosławieństwa. Błogosławcie wszystkich, aby miłość mojego Pana została wylana na każdego, kogo błogosławicie. Dzieci, błogosławieństwo jest potężne. Musicie mocniej wierzyć, że przez błogosławieństwo Pan może zdziałać wielkie cuda. Umiłowane dzieci, ja, wasza niepokalana matka, królowa rodzin, udzielam wam szczególnego błogosławieństwa. Przyjmijcie to błogosławieństwo, błogosławieństwo, które Jezus daje przeze mnie wszystkim moim grzesznym dzieciom. Módlcie się, módlcie się.
Módlcie się i nie zniechęcajcie się, ponieważ jestem z wami i nigdy was nie opuszczam. Jeśli naprawdę wierzycie i pozwolicie mi się prowadzić, mój Pan dokona pośród was i przez was wielkich cudów, tak jak dokonał cudów w moim życiu, w życiu waszej niebieskiej Matki. Rodziny, które budują swoje fundamenty w oparciu o ten świat, nigdy nie zaznają pokoju. Rodziny, które budują i umacniają swój fundament w miłości Boga i w Bogu, pozostaną nietknięte, a mój wróg nigdy się do nich nie zbliży. Moje dzieci, módlcie się. Święta Rodzino z Nazaretu, Jezu, Maryjo, Józefie, oddaję się wam całym sercem. Chrońcie mnie przed wszelkim złem tego świata, aby mój dom był stale umacniany nieskończoną miłością Boga. Jezu, Maryjo i Józefie, kocham was całym sercem. Chcę w całej mej istocie należeć do was. Pomóżcie mi wypełnić wolę Pana. Prowadźcie mnie zawsze do chwały nieba, teraz i na wieki wieków. Amen. Pokój, pokój, pokój. Módlcie się przed Najświętszym Sakramentem, prosząc o pokój na świecie. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Dziękuję wam, że pozwoliliście się mnie prowadzić. Ja, wasza matka, cieszę się z waszego zaangażowania. Wiedzcie jednak, że każdy z was może uczynić coś więcej dla Pana. Dlatego działajcie, moje dzieci. Jest mnóstwo pracy. Odbudujmy razem ten świat, świat, który z chrześcijańskiego stał się pogański. Wszystkich was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia wkrótce. Dzisiejszego popołudnia Najświętsza Dziewica wskazała mi fragment Pisma Świętego, abyśmy wszyscy w naszych grupach modlitewnych go przeczytali. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 4, wers 1 do 12. Przesłuchałeś właśnie fragment książki Dzieło Trzech Przenajświętszych Serc, objawienia świętego Józefa w Itapirandze. Kupisz ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie.